Witam Was, kochani, na moim kanale. Będzie to czytanie dla wag na luty dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to czytanie ogólne, dlatego nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Bierzcie po prostu te części, które akurat pasują do tego, co teraz u Was się dzieje. Słuchajcie, drogie wagi, nareszcie, nareszcie odpływacie na spokojne wody. Płyniecie w stronę słońca, zdecydowanie. Mamy tutaj kartę słońca na, na dole. Zaczynacie od sześciu mieczy, dlatego mówię, że płyniecie teraz na spokojne wody. Po sześciu mieczach mamy dziesięć monet i mamy siedem monet. Tutaj patrząc na, na Wasze poprzednie energie, na Wasze poprzednie czytania, zawsze za każdym razem pokazywały się dość, dość takie trudne i bardzo ciężkie energie. I tutaj widzę w lutym tak jakby zaczynacie, zaczyna się tak jakby waza, w, przepraszam, zaczyna się tak jakby faza spokoju. Długo na to czekaliście, tak? Tutaj, ponieważ mamy te, te dziesięć monet, tutaj sytuacja tak jakby być może poprawia się coś w waszej, w waszej rodzinie, w waszym gronie rodzinnym, coś, na co długo, długo czekaliście, coś, co tak naprawdę do tej pory nie dawało wam spokoju, tak? I teraz widzę, że po prostu w lutym tak jakby wszystko zaczyna się naprawiać, wszystko zaczyna iść tym prawidłowym torem, prawidłowym z waszego punktu widzenia, tak? Dzięki całej tej sytuacji, dalej mamy cztery monety, dzięki całej tej sytuacji tak jakby w końcu uda Wam się określić, co jest wasze. Tak jakby, tak jakbyście do tej pory nie byli w stanie e, określić, co należy do Was, co konkretnie należy do Was i tylko do Was, tak? Tak jakby wszystkim, e, wszystko, co mieliście, mieliście wrażenie, że to tak naprawdę nie należało tylko do Was, ale też do wszystkich innych naoko- naokoło, tak? Ale dzięki, dzięki temu, że tutaj sytuacja się tak jakby wyjaśnia, wszystko się tutaj uspokaja, jesteście w stanie tak jakby położyć rękę na tym, co wasze, tak? Ale nie, nie tak jakby, nie agresywnie, yy, bez żadnych żądań, tylko po prostu tak jakby cała sytuacja się rozjaśnia i wy zaczynacie widzieć, co jest w stu procentach wasze. Dalej mamy sześć kielichów. Yy, Jak tylko zobaczyłam ta, tą kartę, pierwsze, co przyszło mi na myśl, to to, to że wracają stare, dobre czasy. Coś, co, co kiedyś tak jakby sprawiało, że czuliście się dobrze, czuliście się dobrze we własnej skórze, czuliście się dobrze tak jakby w tym ognisku rodzinnym, tak? Tak jakby to, co kiedyś było, że kiedy, tak jakby kiedyś było fajnie, tak? A później tak jakby wszystko się schrzaniło.
Ale teraz w lutym y, możecie, mogą wracać do Was jakieś wspomnienia y, z przeszłości, wspomnienia z dzieciństwa, z młodości, ale tak jakby same takie pozytywne rzeczy. Dzięki temu, że tak jakby tutaj odpływacie na te spokojniejsze wody, wasz y, stan um- dzięki temu wasz stan umysłu się po prostu też zmienia, tak? I wasze myśli, tak jak wcześniej kierowały się w, w stronę tych bardziej negatywnych i ciężkich energii, tak jakby tutaj już dochodzicie do takiego momentu, że zaczynacie przekierowywać swoje myśli na te pozytywne rzeczy, tak? Czyli, że być może kiedyś skupialiście się na przeszłości, ale na tej złej przeszłości, a teraz będziecie się skupiać na, nadal na przeszłości, ale na tych dobrych rzeczach. Bo być może zacznie się teraz w waszym życiu dziać coś, co będzie bardzo podobne do tego, co kiedyś mieliście, tak? I to tak jakby... Y, to będzie po prostu tak jakby właśnie to słońce, tutaj mamy karty, to, to będzie tak jakby to słońce, które rozjaśni Wam y, Waszą obecną sytuację, tak? Tak jakby te energie z tych bardzo ciężkich, tutaj mam wrażenie, że tak jakby przerobiliście tą karmę, przerobiliście y, te, te negatywne energie i słońce zaczyna Wam teraz wschodzić, tak? Ponieważ macie tutaj odwróconego y, asa buław. To jest y, po raz kolejny sugestia, że tak jakby nie jest to nic nowego, nie jest to nic Wam nieznanego. Jest to coś, co dobrze znacie, co, co y, tak jakby trzymaliście w swoim sercu, tylko to było tak jakby przesłonięte tymi chmurami do tej pory. Ale teraz te chmury się rozchodzą i wychodzi słońce. Tylko tak jak mówię, to wszystko tak jakby teraz ta dobra przeszłość do Was wraca. I to słońce tak jakby y, oślepia Was i Wy przestajecie widzieć te, te negatywne energie. Bardzo pięknie tutaj Wam wychodzi. Dalej mamy y, Królową Kielichów, czyli że to jest tak jakby ta łagodna energia, y, taka energia ukojenia. To może być jakaś osoba w Waszym życiu, być może jest to osoba z Waszej przeszłości również, ponieważ ona się pojawia tuż pod sześcioma kielichami. Y, być może jest to osoba, z którą będziecie w stanie tak jakby nawiązać kontakt na nowo, y, tak jakby na poziomie serca. Dzięki temu, że tak jakby te energie w Waszym życiu, te energie, które Was otaczają, po prostu tak jakby podnoszą się, podnoszą się wibracje i te energie, które Was otaczają, to już są pozytywne energie, a te negatywne już odeszły. Odeszły na dalszy plan. I dalej mamy dwie buławy, czyli że tak naprawdę Wy tak jakby będziecie pod wrażeniem całej, całej tej sytuacji. Będzie Wam ciężko uwierzyć, że w ogóle to jest możliwe, że Wy się w ten sposób czujecie. I te dwie buławy tutaj sugerują, że tak jakby przyjdzie teraz czas dla Was, żebyście spojrzeli na to wszystko, tak jakby z góry, tak?
I teraz zamiast skupiać się na przeszłości, zaczniecie powoli tak jakby przekręcać głowę w stronę przyszłości, ale będzie to bardzo powolny proces. I teraz tak, ponieważ mamy ten, ten, jest ten odwrócony as buław, absolutnie tak jakby nie będziecie podejmować żadnych kroków. Wy będziecie tak naprawdę tak jakby kąpać się w tych pozytywnych y, <laughs> energiach po tym długim czasie ciemności, tak? Po prostu Wy będziecie się tym cieszyć i tak naprawdę żadna, żadna akcja z Waszej strony nie jest w ogóle wymagana. Po prostu cieszcie się tym, że, że wracają do Was te stare, dobre czasy, te pozytywne energie, to słońce po prostu znowu wkracza w Wasze życie. Cieszcie się tym yy, i zacznijcie powoli zerkać w przyszłość. Możecie zacząć powoli myśleć o tym, co w przyszłości być może chcielibyście osiągnąć. Tak? Tak jakby y, ta przyszłość zacznie się powoli zarysowywać w Waszej głowie, tylko tak jak mówię, nie podejmujcie żadnych, żadnych kroków, żadnych akcji, tylko po prostu na spokojnie, tak? Cieszcie się tym, że, że się wszystko zmienia na pozytywne. Kolejne dwie karty, jakie Wam wyskoczyły, to mamy odwróconego rycerza buław i mamy pazia buław. I to jest po raz kolejny sugestia, bo rycerz buław to byłaby tak naprawdę akcja, tak? Czyli że coś, co musieliby, coś, co musielibyście tak naprawdę zrobić, tak? Podjąć jakieś kroki, ale ponieważ on jest odwrócony, to jest sugestia, że nie ma takiej potrzeby, absolutnie nie. Macie pazia buław, czyli że po prostu popatrzcie, to co, to, co teraz zacznie się dziać u Was w lutym, tak? Te pozytywne energie, tak jakby ta ulga do Was przychodzi. E, tak jakby złapcie ją, tak? I trzymajcie ją. Tak jakby cieszcie się tą ulgą, nie, nie próbujcie e, tak jakby polepszyć całej sytuacji, bo już jest dobrze, tak? Być może będziecie mieli ochotę przedobrzyć, tak? Być może będzie tak, że jak zaczniecie czuć te dobre, pozytywne energie, mo- możecie mieć tendencję do tego, żeby przedobrzyć, tak? Żeby tak jakby iść tak jakby za pchnięciem, tak? Tych pozytywnych energii, ale tutaj karty pokazują, że, że, że jeszcze to nie jest czas, tak? Bo, bo teraz wychodzicie z tego dość długiego okresu y, tych ciężkich energii, tak? Więc teraz to jest tak jakby czas dla Was na odpoczynek i na to, żebyście się mogli nacieszyć tą pozytywną energią. Po prostu tak jakbyście wystawiali twarz ku słońcu i po prostu y, czujecie ciepło tego słońca, czujecie ciepło tych promieni na swojej twarzy i tak jakby czas się zatrzymuje. Przypominają Wam się y, rzeczy z przeszłości, te wszystkie dobre rzeczy y, i tak jakby kąpcie się w tym, tak? E, taplajcie się w tym, no nie wiem. Po prostu chodzi o to, żebyście e, na siłę nie próbowali nic zrobić, tak? Po prostu cieszcie się tym, że to, co złe, odchodzi do przeszłości i przychodzi do Was dobre.
Okej, to by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że czytanie się podobało. Mi osobiście bardzo się podobało. Nareszcie, nareszcie moje drogie wagi mogą złapać głęboki oddech i cieszyć się życiem. Okej, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki dla wszystkich wag i zapraszam Was na czytania, kolejne czytania na luty, jeżeli się pojawią, a jeżeli nie, to zapraszam na czytania na marzec. Buziaki.